Na tym terenie za mną udało nam się znaleźć skarb, depozyt 507 srebrnych monet z początku XVII wieku. Jest to ziemia zebrana z najstarszej ulicy Ełku, ulicy Wojska Polskiego. Są to monety, które są różnych nominałów. Są to monety szwedzkie, niderlandzkie, polskie, szkockie, z lennych Prusów książęcych, więc wiele nominałów, co wskazuje na to, że to był depozyt ukryty przez kupca. Rozbieżność monet to jest od 1607 roku do 1652 gdzieś, więc podejrzewamy, że monety te zostały ukryte gdzieś właśnie po 52 roku i podczas najazdu Tatarów w 1656 roku cały Ełk został spalony i pewnie też właściciel tych monet nie przeżył, dlatego nie zostało mu nigdy dane odkopać tych monet.
Skarb z Ełku, zwany depozytem kupca, ma ogromną wartość historyczną, myślę, że wartość emocjonalną. O tym, jaką ma faktycznie wartość, określą fachowcy, to jest ponad 500 monet. Te monety pochodzą z ziemi, która została wywieziona z ulicy Wojska Polskiego w czasie modernizacji. To pokazuje, że w owym czasie, kiedy było ponad 50 karczem, z czego 14 z nich miało prawo warzenia piwa, toczyło się życie handlowe, toczyło się życie towarzyskie. Jest to wyjątkowe znalezisko takiego odkrycia w naszym mieście, w naszym województwie i tutaj w regionie nie było od bardzo wielu lat. Dlatego mówimy o tym znalezisku, że to skarb. Skarb w Ełku, z którego ja się cieszę. Miałem okazję uczestniczyć w odkryciu 500 monety i innych monet, które widziałem, jak były odnajdywane przez Stowarzyszenie Historyczno-Eksploracyjne Jaćwież z naszego miasta. Dziękuję bardzo mocno stowarzyszeniu za takie etyczne postępowanie i za działanie zgodne z prawem. A Ełczanie, myślę, już niebawem będą mogli oglądać monety w Muzeum Historycznym w naszym mieście. Jedną z najcenniejszych monet jest talar niderlandzki, który został znaleziony, datowany na początek XVII wieku. Ale mamy też ort króla Jana Kazimierza. Te monety są różnej wartości, ale jak na owe czasy ten, kto posiadał takie monety, mógł być bardzo bogatym człowiekiem.
Jest to bardzo ciekawe znalezisko z ulicy Wojska Polskiego, które pokazuje też bardzo ciekawy aspekt historii Ełku, bo są to głównie monety z różnych państw europejskich, z różnych okresów historycznych. Jest tam też jeden z takich bardzo ciekawych elementów, to jest fragment matrycy drukarskiej w języku hebrajskim najprawdopodobniej, który przypuszczamy, że pochodzi z takiej tutaj żydowskiej oficyny wydawniczej Dawida Gordona Jakuba Zilbermana, która wydawała tutaj sporo takiego piśmiennictwa hebrajskojęzycznego w Ełku. Znalezisko to ma dużą wartość historyczną, tak jak mówię, to trzeba poddać lekkiej chyba konserwacji, inwentaryzacji. Otrzymamy to oficjalnie od konserwatora zabytków, ponieważ badania były prowadzone za jego pozwoleniem. I myślę, że po takim wstępnym zinwentaryzowaniu tego, wpisaniu do inwentarza muzealnego zorganizujemy też w porozumieniu ze stowarzyszeniem, podkreślając też oczywiście jego rolę, tutaj dziękuję bardzo za inicjatywę, taką mini wystawę tego skarbu, tego znaleziska. Terminu jeszcze nie podaję, ale myślę, że nastąpi to w jak najszybciej możliwym czasie.